Witam Was, zapraszam na tygodniówkę. Jak zawsze, miłość, relacje. No, jakie tutaj energie na te najbliższe dni? Zapytamy karty o coś ważnego, co warto usłyszeć, na co warto zwrócić uwagę z jakichś powodów. Dwie opcje będzie. No to sobie wybierzcie, tak, bo to jest cukinia, yy, no i gruszka. No to sobie wybieracie. Obie są zielone. Trochę się różnią, no ale sobie weźcie tak spontanicznie. Wiecie, o co chodzi. Dobrze, bo się tak jakoś zamyśliłam o tych rekwizytach. Zacznę od cukinii. Pamiętamy, że rozkłady to jest informacja o energii, to nie jest przesąd, nie jest wyrocznia. Co dla tej cukinii? Takiej świeża jest. Dobrze, co na najbliższy tydzień? Jakie tutaj energie dla Was? Takie zielone te rekwizyty jakoś mnie tak, nie wiem, zastanowiły głębiej. No dobra, zobaczymy, jakie tu będą energie. No dobrze, i jeszcze sobie wezmę jedną kartę z tej talii, żebym miała z innej talii, poproszę energię. Ktoś bardzo chce rządzić, ależ tu jest płomiennie, ogniście, namiętnie. Trudna miłość, trudne decyzje. No, w najbliższych dniach dla tej grupy może pojawić się um, takie niezdecydowanie, jakieś e, takie rozchwianie, ale w ogóle jest jakoś tak dużo takiej tęsknoty, namiętności, jakiegoś pragnienia nie do końca spełnionego. A cóż, że on chce od niej, coś tam od niej chce, żąda, wymaga, chciałby, ale ona się nie daje, ona tutaj po swojemu coś chce zarządzić, ta pani temu panu. Tak się przekomarzacie tutaj, jakieś takie, takie ścierania się, takie, no jedno nie chce ustąpić, drugie też nie, każde ma coś do powiedzenia, każde chce być ważne. Jak tu dojść do porozumienia, kiedy tak się trzemy o siebie, dosłownie? No ale wiecie co, tutaj jest tak dlatego, że wam na sobie zależy. Tu jest taka czułość tym wszystkim, może być, może być trochę takich trudności, jakichś takich potyczek w najbliższych dniach. Może dojść do sytuacji takiego lekkiego napięcia, że ktoś stawia jakieś warunki, że będzie oczekiwał, że ona zrobi to i tamto i tak się zachowa wobec niego i żeby w ogóle uwzględniała to, na jakiej on jest pozycji życiowej, bo ty chyba zapomniałaś, mówi królowo. Królowa mówi, ależ nie, cesarzu, ja nie zapomniałam, zobacz. Ja też mam swoją pałeczkę i potrafię nią władać, tak samo jak ty. Ona mu tutaj coś pokazuje, tak mu chce uwydatnić siebie, bo tak jakby mu się wydawało w pewnym momencie, że on ją gdzieś tak jako taką myszeczkę potraktuje, że ona będzie się tak godzić na wszystko, akceptować jakieś jego roszczenia, narzucić jej chce coś, postawić warunki. Ona miałaby stać do pionu, ona mówi, no ale spójrz, ja tak nie mogę, ja też mam te swoje pragnienia i może ty przychylisz się do tego, co ja tutaj oczekuję. No, królowa się nie daje, ona też ma tą swoją pałeczkę. Taka ta pałeczka do tej cukinii podobna jest. No, wiedziałam, że to coś znaczy. Jak dzisiaj od razu pomyślałam, że szłam do tego rozkładu tej cukinii, nie wiem dlaczego. No, no ale czułość jest między nimi. Chodzi o to, że, mm, że królowa się nie chce jakby tak dać zagłaskać. Nie chce być taka przychylna już na wszystko, co ten pan cesarz chce zarządzić. Ona mówi, że jest mocno wybudzona, bardzo świadoma, gotowa na zmiany, gotowa na ryzyko. Tutaj może być taka ostra jazda, jakaś ryzykowna gra, zagranie takie pomiędzy wami, którego się nie spodziewaliście jeszcze. Fajnie tu jest, bo mm, gdzieś są te uczucia, no nie są tutaj tak uwydatnione, bo wy nie chcecie jakby w tej gierce w najbliższych dniach ich pokazywać, ale wiadomo, że one są, bo jest ta bliskość, jest czułość, czuć przywiązanie pomiędzy wami, wam na, na sobie zależy, no ale musimy rozegrać pewną sytuację, jaka tutaj jest i, i jak to rozegrać. Przepychamy się, każde chce swoich tutaj mieć rację, moja ma być na wierzchu. Cesarz taki zdziwiony, co ona taka się zrobiła, jakaś cwana, tyle ma do powiedzenia, a jaka jest, no proszę. Tak jakby gdzieś królowa w czymś mm, poszła do przodu bardzo mocno. Być może ryzykuje, może tutaj też są takie energie jakiegoś takiego trochę szaleństwa, spontaniczności, ale ona jest tak świadoma całej swojej sytuacji, swoich uczuć, pragnień, tego, dokąd chce pójść, co chce spełnić w swoim życiu, że ona się tutaj jakby już nie obawia o tym mówić, jemu coś manifestować. Jeśli będzie wycofanie się z tej gry, to ona bierze to na klatę, na swoją klatę i mówi, że no dobrze, no to, to wtedy się wycofamy. Tak jakby teraz się prze, przeważają się, coś się prze, przechylić ma szala w jakąś stronę i takie jakby ostatnia dogrywka pomiędzy wami w jakiejś kwestii. No, któreś tutaj już mówi sobie dość, jak będzie trzeba odfrunąć, to ja odfruwam, bo ja już dłużej nie będę um, jakichś tam warunków spełniać, nie będę już stała na baczność. I ona mówi, że sobie pofrunie. A ten cesarz to jest tak obrośnięty w piórka, taki jest e, tak pewny siebie, taki no, to ego ma mocno spompowane. No i co? Zadziwiony jest, bo on bardzo jej pragnie, on jest nią zafascynowany, to jest dla niego taka, taka miłosna i ponętna nimfa. Jest w niej taka dzikość, spontaniczność, coś takiego nieokiełznanego. On to bardzo lubi, uwielbia, on też taki jest, tak jakby oni tutaj potrafią stworzyć swój świat, mogą mieć takie chwile, kiedy jest im cudownie, ale coś już się jakby nie mieści w tym wszystkim, coś się tutaj przechyla, przeciera. Królowa zaczęła pokazywać to, co w niej siedzi. Zaczyna manifestować, działać, ruszać, używa po prostu tej swojej pałeczki. I cesarz jest zdumiony, skądże ona ją wzięła, tą pałeczkę. No. No, bo był taki cesarz przekonany, że ona mm, nie wyfrunie, a ona mówi, że jak coś nie tutaj się nie zgadza, nie będzie pasować, to ona po prostu sobie odlatuje. Ona się pakuje, ona się przemieszcza, ona idzie dalej. A cesarz mówi, stop, gdzie ty będziesz szła? Zatrzymuje ją, hola, stop! Nie chcę cię stracić. No ale co, jak ty taki uparty jesteś? Uparty jest niesamowicie. Nie popuści, swoje narzuca, ale jej nie chce stracić. Także możecie mieć takie potyczki ze sobą, bo tego żal, tego szkoda. Jemu bardzo zależy na tobie, ale nie chce ustąpić, nie chce zmienić swojej postawy, czegoś zweryfikować. Ma być tak, jak on chce, bo on jest taki, um, taki, taki pan po prostu. No i co, jak nie będzie tak, no to nie, inaczej on nie akceptuje. Ale królowa sobie mówi, nie, takie rzeczy to już nie ze mną. Ja sama mogę, ja sama potrafię, ja wiem, jak coś zrobić, na wszystko jakby tak nagle dojrzała. Kiedyś chyba go czymś tak e, przyzwyczaiła, rozpieściła. Mm, I on tym nasiąkł, że ona taka była bardziej taka łagodna kotka. A teraz zrobiła się z niej taka bardziej wyzwolona, wyswobodzona, taka, taka ptaszyca. Ona potrafi teraz te skrzydła rozwinąć. Wie, że ma skrzydła. Ona się dowiedziała tego. No, nie wiedziała, nie czuła, gdzieś była taka chowana. Więc chce odfrunąć cesarzowi. Cesarz może stawiać opór, obawiać się tego jej odlotu. No i się będą tutaj przekomarzać, co tutaj dalej z tym zrobić. No. Mają uczucia do siebie, czulą się, są dla siebie ważni, ale coś się tutaj rozważa, przeważa. Ktoś może mieć już po prostu czegoś dosyć i powiedzieć, że to już jest wystarczające. Ja już mam to, chcę mieć to za sobą. No całą sytuację emocjonalną, te wszystkie wibracje. Cesarz po prostu zesztywnieć może cały. Nie, nie podniesie się z tego tronu swojego, jak zobaczy jej postawę. Ona taka frywolna, rezolutna, cesarzu. On tak dosłownie jakby zesztywniał cały. O, taki się zrobił nie do wiary. Oczy otworzył, szczęka zesztywniała, tak, taka konsternacja. Co też ona mówi? Co ona wyprawia? W ogóle jak nie ona. No nie poznaje kobiety. No tak jest, tak cesarz tutaj może być zadziwionym postawą twoją królową. Coś wymyśliłaś, poczułaś się wolna, poczułaś, że masz wolność. Ty poczułaś, że masz skrzydełka, że możesz sobie pozwolić na ich użycie. Do tej pory jakoś nie pozwalałaś, nie mogłaś, nie byłaś przekonana, byłaś czymś jakby zniewolona, omotana. On cię będzie tak tutaj próbował zatrzymać, ale ja nie wiem, czy ty się dasz zatrzymać. Jak ci coś nie będzie pasowało, to... No, chodzi o to, że macie wybór w najbliższych dniach i może być tak, że no, będą się rozważały losy czegoś. No, albo w tą, albo w tą. Takie dylematy. No dobrze. To była cukinia. A teraz gruszka. Dla tej grupy. Co na najbliższy tydzień? Jakoś się tak rozgadałam do tej cukinii, a nie wiem. Cały czas jakoś ta cukinia do mnie dzisiaj przemawiała. Dla kogoś to jest tej cukinii, jestem pewna. Ważna informacja. Dobrze. Zobaczymy gruszkę. No dobrze. I jeszcze jedną kartę z tej talii.
Jacyś odsunięci jesteście, podzieleni, gdzieś tak do siebie zdystansowani, myślący. Jak wy do siebie wzdychacie, myślicie, czujecie się. Tu w ogóle nie ma słów, tu jakby się coś, nie wiem, zatrzymało, zastygło, zamarło. Oni jadą na takim wdechu, złapali tak dużo powietrza, płuca pełne, klaty takie napięte i nie mówią czegoś, czegoś nie puszczacie z siebie wzajemnie, nie puszczacie żadnej, żadnego słowa, żadnej informacji, czekacie na, jakie, na jakąś dojrzałość, na inny czas, zamilkli cichuteńko, ale przerabiają oboje. Macie niesamowicie podobne energie w tym, w tym tygodniu. Jest tak dużo milczenia, tak dużo jakiejś ciszy. Zastanawianie się, czy się zmierzyć z czymś, czy się nie zmierzyć. Bo w zasadzie to mam ochotę się zmierzyć, mówi ten człowieczek. Bo dlaczegoż by nie? Ja w ogóle nie jestem szczęśliwa. I on też tutaj tak, tu jest takie maskowanie się, ukrywanie tego, co tak naprawdę czujemy. Gdzie wy tak chodzicie po tych imprezach, jakby tutaj były różne spotkania towarzyskie, imprezy i tak dużo tej takiej aktywności, ale to cię nie cieszy, nie kręci cię to. Nie jesteś tym e, taka zachwycona, no robisz to, gdzieś tam chodzisz, kogoś spotykasz, coś przeżywasz, ale takie to wszystko jest jakieś nie klei ci się i możesz mieć taki, taki przesyt, bo to, co najważniejsze, jest w tobie skryte i w nim też. Dwie osoby, które coś skrywają, noszą na sercu, noszą w sobie głęboko, gryzą się z tym, przegryzają, przepracowywują. Czy zawalczyć o relację, czy nie walczyć? I cisza. Ale wiecie co, ten etap, na którym wy jesteście zatrzymani, on ma jakiś urok swój. No może to dziwnie brzmi, jaki to urok, jak się nie odzywamy do siebie, jak nie wiadomo o co chodzi, jaki to urok. No jakiś jest urok taki, że w tej ciszy, w odległości, w milczeniu jest jakaś stabilność, jest jakieś zatrzymanie się, jest jakieś wrośnięcie, oddanie, pogodzenie z czymś, zaakceptowanie czegoś. Mądrość wam przychodzi, dojrzałość zyskujecie, rośniecie, rozwijacie się przez te uczucia, emocje, przez jakie mm, przechodzicie zdalnie, z daleka, gdzieś od siebie.
Tak jakbyście mieli taki parasol ochronny, energetyczny tutaj, który czuwa tak nad wami, żeby wam nie spadło coś na głowę i nie wyrządziło wam żadnej, żadnej krzywdy w tej, w tej całej napiętej sytuacji. Ale każde z was ma w sobie swoją mądrość i te mądrości są mądre, bo macie doświadczenia, macie wnioski, macie mm, wielką świadomość czegoś, ale nie macie kontaktu, nie rozmawiacie. Jest taka chęć czasem takiego porywu polecieć, zrobić coś, przebić się. Nawet niektórzy mogą, e, mogą próbować, na przykład jedna ze stron, bo może być już zmęczenie tym takim zastojem, takim, bo coś jakby zatrzymało się na pewnym etapie i w ogóle się nie da z tego wyruszyć. Tak się, za, jakbyście ugrzęźli dosłownie w czymś, tak was wciągało jakieś mm, nogi wasze w tym, no nie mogą iść dalej. Wasze umysły przepracowywują to wszystko i wy albo na coś czekacie, wypatrujecie szansy, nadziei, okazji, wypatrujecie siebie, jasności, zrozumienia czegoś, co w waszej głowie ma się pojawić, co wam ma zaświtać. Drodzy jesteście dla siebie, ale wzajemnie e, doceniacie siebie. Jest, jest trudność, e, jest jakieś e, takie niedołączenie do siebie i taka mm, życiowa gra. To jest taka życiowa sytuacja, kiedy ludzie no, z jakichś powodów nie są razem, coś sobie tam zrobili, powiedzieli, nie fajnie im wyszło i teraz nie umią do siebie dotrzeć, bo nie ma dojrzałości, bo nie ma gotowości, a ten człowiek mówi, nie no, ja spróbuję, zawalczę, ale on jest trochę takim buntownikiem, też takim, e, takim niepokornym, jakby może próbować, jak nosi go, dosłownie go nosi, cały jest taki roz, um, rozchodzony, roz, rozdygotany, rozbiegany, chce coś zrobić, chce coś poruszyć w tej sytuacji, żeby się zmienił jej status, ale jak to zrobić? Jak to zrobić? Jak tu jest taka mm, świadomość tego, że ktoś na mnie patrzy, jest na mnie zwracana uwaga bardzo, jest jakaś koncentracja i ja muszę wystąpić teraz w tym przedstawieniu. Jakieś przedstawienie życia mam, muszę w nim brać udział, a tak bym chciał przewalić jakiś zastój. To jest specyficzna mm, sytuacja, kiedy to Relacja, która jest niespełniona, nie żyje razem, ma pewne swoje zaplecze energetyczne, ma swoją bliskość, ma swoją wielką wartość i wrażenie, świadomość tego, jak jesteśmy dla siebie ważni, czym to dla nas jest. I to jest um, takie jeszcze nie, nieprzepalone, nie, nie zostało to um, przepracowane. Oboje mają tego świadomość. To jest pokazane wyzwanie, jakiemu należy stawić czoła, ale żeby sobie z tym poradzić, należałoby na tym balu życia zdjąć maskę. A nikt się nie decyduje na zdjęcie tej maski. I tak w tym tygodniu jakby była dalej taka, taka cisza, cisza. Ta cisza jest bardzo wymowna pomiędzy wami. Wy się w niej łączycie, porozumiewacie. No bez słów. No tak, energetycznie. Przecież tak się da. No dobrze. No i tak jest. I nie będzie tutaj jakiejś komunikacji, dialogów. To ta opcja raczej niech tego tak bardzo nie oczekuje, bo, bo ten ktoś może nie zdołać się przebić przez te mm, jakieś, nie wiem, ograniczenia. Czy te ograniczenia są w życiu, czy tylko w głowach, to wy już wiecie. Ale zatrzymaliście się na etapie takim, który, który jest fajny. Jest jakby co, coś miłego, coś wartościowego do, do wspominania. I pomimo, że jest cisza, a że jest odległość, to jednak mamy do tego sentyment. A jesteście oboje tak, um, tak bardzo niezależni, tacy dojrzali, dorośli, pewni siebie, pewni tego, gdzie jesteście, co się dzieje, tak zupełnie nie potrzebujecie siebie w tym kontekście hmm, takim jakimś, nie wiem, fizycznym, materialnym, tylko energetycznie, emocjonalnie. Tu jest pokazana hmm, bardzo hmm, głęboka dojrzałość i świadomość pewnej relacji, ale właśnie w energiach, taka świadomość tego, kim dla siebie jesteśmy, um, czym to jest, czym to mogłoby być, dlaczego tak jest. No, taka mądrość. No ale wiadomo, takie sytuacje nie są łatwe i tutaj nie jest Wam obojgu łatwo. Taki tydzień ciszy, ale bardzo wymowny, no, jeśli chodzi o emocje. No dobrze, to dziękuję za uwagę i do usłyszenia.